Ja bym się najpierw zastanowił, jaki może być wpływ Centralnego Portu Komunikacyjnego na nasze domowe sprawy, na polską gospodarkę. Jeżeli ten projekt się uda, to oznacza co roku wzrost P K B o jeden procent. To jest bardzo dużo. Podkreślam, jeżeli ten projekt się uda. To nie jest zwykły projekt infrastrukturalny. To jest olbrzymi projekt cywilizacyjny, szczęśliwie, szczęśliwie, szczególnie w okresie pandemii, rozpisany na kilka dziesięcioleci. Jakie są najważniejsze elementy, które decydują o tym, że ten projekt w zasadzie się do czegoś przydaje? Po pierwsze, jest to nasza jedyna polska szansa, żeby wygrać bitwę o tranzyt. Ta najcenniejsza część biznesu lotniczego to są właśnie pasażerowie tranzytowi. My nie bardzo mamy czym ich tu przeciąg-, przyciągać. I to, że taka, taka operacja jest możliwa, świadczy na przykład przykład lotniska, lotniska w Helsinkach, które w ciągu no, niewiele więcej niż dekady z malutkiego prowincjonalnego lotniska gdzieś na skraju Europy stało się jednym z większych hubów pomiędzy Europą a Azją Wschodnią, Japonią, Koreą, Chinami. I jest to operacja trochę mniejsza od tego, co myśmy wymyślili, ale, ale udowadnia, że jest możliwa. A więc po pierwsze tranzyt. Po drugie, no, najbardziej oczywista sprawa ze wszystkich. Nasze główne lotnisko, czyli lotnisko Okęcie, lotnisko Chopina, za jakieś dziesięć dwanaście lat się kompletnie zatka. W tej chwili wydajemy od kilku lat, od dwóch lat, olbrzymie pieniądze w rozbudowę na Okęciu tranzytu właśnie, bo inaczej pasażerowie tranzytowi by się totalnie odzwyczaili od, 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 od polskich lotnisk. I ta inwestycja będzie inwestycją taką trochę kaleką i zaledwie na dziesięć lat. Więc to są główne argumenty za tym, żeby to lotnisko powstało. Plus jeszcze jedna rzecz. Jeżeli lotnisko Charles de Gaulle zatrudnia sto siedemdziesiąt pięć tysięcy ludzi, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy miejsc pracy, to załóżmy, że się nam ten projekt C P K udaje, no to według raportu A T Kearneya mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy nowych miejsc pracy w środku Polski. To zwiększenie ruchu lotniczego i, i turystyki w Polsce, dzięki temu, że jest przyzwoite duże lotnisko, no może zwiększyć także biznes tych, tych polskich lotnisk regionalnych. Ja myślę, że przy dobrze wymyślonym lotnisku Okęcie, lotnisku w Baranowie możliwe jest zdrowe współistnienie, zdrowa synergia między lotniskami, lotni-, większością lotnisk regionalnych. No, kłopot jest z Okęciem oczywiście i kłopot jest z lotniskiem w Łodzi.